Czasami mamy wrażenie, że to nasze słowa zostają w pamięci drugiej osoby na zawsze. Że zapamięta każde zdanie, każdą radę, każde musisz czy powinnaś. Ale prawda jest inna. Ludzie rzadko pamiętają dokładnie, co im powiedzieliśmy. Za to nigdy nie zapominają, jak się przy nas czuli. Może nie pamiętają już twoich słów wsparcia, ale pamiętają ciepło w twoim głosie. Może zapomnieli, o czym rozmawialiście, ale wciąż czują spokój, który im dałaś. Emocje zapisują się w nas głębiej niż litery w książce. To one wracają w najmniej oczekiwanym momencie, kiedy słyszymy podobny śmiech, podobny ton głosu, albo kiedy ktoś spojrzy na nas w ten sam, łagodny sposób. Dlatego, gdy jesteś z drugim człowiekiem, pamiętaj, ważne jest nie tylko to, co mówisz, ale przede wszystkim, jak sprawiasz, że się czuje. Czasem jeden uśmiech, uścisk czy po prostu obecność potrafi zmienić dzień, a nawet życie drugiej osoby. Bo gdy miną lata, słowa się zacierają, ale uczucia zostają z nami na zawsze. Więc nie staraj się być perfekcyjna w tym, co mówisz. Staraj się być prawdziwa w tym, co dajesz z serca. Jeśli ten materiał dał Ci coś do myślenia, zostaw lajka i komentarz. To pomaga mi się rozwijać i docierać do większej ilości wartościowych osób. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę i do usłyszenia za tydzień.